Dzień dobry, wróciła Bundesliga, czyli dostaliśmy przynajmniej strzępek odpowiedzi na te mnóstwo pytań, które pojawiało się właśnie w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach a propos tego, jak będzie wyglądała ta piłka postpandemiczna. Tak więc już przynajmniej wiemy na podstawie tych pierwszych meczów, że po pierwsze, a nagrywam ten odcinek świeżo po skomentowaniu meczu Unionu Berlin z Bayernem Monachium, że niestety, ale część drużyn będzie wyglądała troszkę jak na początkowym etapie okresu przygotowawczego. Nie mówię, że jest to taki stricte okres przygotowawczy, bo wtedy często te drużyny są kompletnie zdekomponowane, jeśli chodzi o jakiś ład i porządek na boisku, natomiast dość często nawet w tych topowych zespołach, i dałbym nawet tutaj przykład Łukasza Piszczka, któremu zdarzały się nerwowe interwencje na początku derbów Zagłębia Ruhry, po prostu takie pomyłki będą się zdarzać. Jerome Boateng, który popełniał sporo błędów właśnie w meczu z Unionem, Neven Subotic to już w ogóle przeszedł samego siebie. Oprócz tego pomyłki zdarzały się nawet takim magikom z piłką przy nodze jak Thiago Alcantara i mam tutaj na myśli takie pomyłki mało typowe właśnie dla tych piłkarzy. W dalszym ciągu widać, że często pewnie będą zdarzały się błędy takie powiedzmy nietypowe. To znaczy wiadomo, pomyłki to jest część futbolu, natomiast wydaje mi się, że w tych najbliższych tygodniach takich indywidualnych pomyłek będzie zdecydowanie więcej. Na to jakiś czas temu zwracał uwagę znany z Lipska obrońca Willi Orban, ale też ostatnio doskonale wiecie, że słucham radia hiszpańskiego, usłyszałem taką opinię od jednego ze znanych sędziów, który stwierdził, że dla niego ta główna różnica polegająca na pracy, w jego przypadku przy meczu z publicznością w porównaniu ze spotkaniem bez publiczności, z zamkniętymi trybunami, polega na tym, że ta publika utrzymuje Ci odpowiedni poziom koncentracji. Nawet jeśli jesteś wygwizdywany od pierwszej do 90 minuty, to jednak cały czas czujesz, masz takie poczucie, że uczestniczysz w pewnym ważnym widowisku i że masz cały czas być skoncentrowany. Nie możesz sobie pozwolić na sekundę dekoncentracji, bo to później może zdecydować o wyniku meczu, tak jak chociażby ten faul Suboticza, który kompletnie zgubił orientację we własnym polu karnym i doprowadził do rzutu karnego, który później wykorzystał Robert Lewandowski. To jest właśnie ta główna różnica, żeby umieć utrzymać tę odpowiednią koncentrację praktycznie od samego początku. Coś mogą na ten temat powiedzieć zawodnicy Eintrachtu Frankfurt, którzy dosłownie po kilkudziesięciu sekundach stracili gola w meczu z Borussią Mönchengladbach. To jest jedna kwestia, a druga to uzależnienie od piłkarzy stricte technicznych. W moim odczuciu, tak na podstawie tych pierwszych meczów, oczywiście mam świadomość, że to są tylko pierwsze mecze i że to wszystko się będzie zmieniać, że z biegiem kolejnych kolejek piłkarze będą coraz lepiej poukładani na boisku, że będą czuć się coraz swobodniej, że przede wszystkim ta gra będzie bardziej płynna, bardziej naturalna. Zwróćcie uwagę, że w grze Bayernu brakowało płynności. Jeśli taka ekipa ma z tym problem, no to oczywiście z jednej strony świadczy świetnie o Unionie Berlin, który bardzo dobrze wyglądał, jeśli chodzi o dyscyplinę i organizację gry, zwłaszcza w pierwszej połowie. Natomiast wydaje mi się, że koniec końców, ogólnie rzecz biorąc, będą zdarzały się wyjątki, ale w tych najbliższych meczach, w tych najbliższych tygodniach właśnie po pandemii, pewnie będzie dotyczyło to także innych lig, Jeszcze większą przewagę będą miały zespoły opierające się na brylantach technicznych, na piłkarzach po prostu świetnie wyszkolonych i rozumiejących swoją rolę. I myślę, że tutaj nie musimy się odnosić nawet do topowych drużyn, bo sądzę, że jeśli coś może wynikać z gry ofensywnej Unionu właśnie w najbliższych tygodniach, to mogą być po prostu dośrodkowania Christophera Trimmela, czyli piłkarza, który zalicza najwięcej asyst w całej Bundeslidze, tak swoją drogą po stałych fragmentach, a Union swoją drogą jest też drużyną, która najbardziej się opiera na stałych fragmentach właśnie w niemieckiej ekstraklasie. Natomiast mecz pomiędzy BVB a Schalke pokazał, że okej, Schalke może być fatalnie przygotowane fizycznie, trudno teraz to zmierzyć, natomiast jeśli masz takich piłkarzy jak Erling Haaland, który wszystko wykończy, to jest rzecz naturalna, jak Thorgan Hazard, który napędza akcję, jak Rafael Guerreiro, który też wygląda wręcz jak młody Bóg, startując tak naprawdę z pozycji lewego wahadłowego, to stać się po prostu na wszystko. To są piłkarze tak genialnie wyszkoleni, wsparci właśnie przez kogoś takiego jak Julian Brandt, że nawet jeśli, podkreślam, Borussia nie grała w najlepszym składzie, nawet jeśli wypadną ci tak ważni piłkarze jak Sancho, który zmagał się z pewnymi problemami, jak Marco Reus, czy jak druga linia, mam tutaj na myśli Emre Cana czy Axela Witsela, po prostu jeśli masz piłkarzy, którzy potrafią więcej, no to w tym okresie będzie to widoczne jeszcze bardziej niż w trakcie tak normalnego sezonu regularnego, kiedy bardzo liczy się na boisku dyscyplina, ład, porządek, taktyka. Wydaje mi się, że teraz trenerzy będą potrzebowali czasu, żeby doszlifować tę taktykę, ponieważ piłkarze są po prostu wytrąceni zupełnie z rytmu. I o tym powiedział świetnie Maciek Murawski w studiu po meczu Unionu z Bayernem. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na tę wypowiedź a propos czegoś tak prozaicznego jak wślizg. On powiedział, jeśli rozegrałem pierwszy, drugi i trzeci mecz, to po jakimś czasie miałem taką świadomość, że jeśli zdecyduję się na wślizg, to trafię po prostu w piłkę. Natomiast jeśli jestem wytrącony z rytmu, to mogę się zdecydować, ale nie mam pewności i gdzieś się minę, minie mnie z kolei też przeciwnik, no i co? No i jest sytuacja bramkowa, powiedzmy, właśnie dla rywala, więc to są takie momenty, kiedy te drużyny po prostu zwyczajnie teraz potrzebują czasu i trzeba je oceniać mimo wszystko z pewnym przymrużeniem oka. Grają oczywiście o punkty, ale są nawet można chyba śmiało powiedzieć na różnych etapach przygotowań, bo zupełnie inaczej wyglądają poszczególne ekipy. To też będzie się odnosiło do tego, ile poszczególne drużyny będą miały czasu na przygotowanie, no bo w samych Niemczech są dysproporcje, jedni rozpoczęli przygotowania wtedy, drudzy wtedy. Natomiast wydaje mi się, że w tych najbliższych właśnie tygodniach te ekipy, w których suma tych umiejętności technicznych, przeglądu pola, wizji, kreatywności, wykończenia i tak dalej będzie wyższa, po prostu częściej będą wygrywały niż te, które tak bardzo opierały się na samej organizacji. Bo wydaje mi się, że tutaj w pewnym momencie może czegoś zabraknąć. Widzę właśnie ten Union Berlin, który był super zorganizowany, aż tutaj nagle jeden błąd popełnił Neven Subotic, który w ogóle nie potrafił uchronić się od wielu pomyłek i to mogło się skończyć nawet gorzej dla zespołu Rafała Gikiewicza. I jeszcze jedna bardzo istotna kwestia odnośnie do tej najważniejszej zmiany w przepisach, to znaczy dopuszczenia 5 zmian, które mogą przeprowadzić poszczególni trenerzy. Co nam to przyniesie? Na pewno poznamy sporo nowych twarzy i na pewno te nowe twarze, których pewnie nie zobaczylibyśmy w normalnych okolicznościach bez wirusa, będą dostawać 15, 20, 25 minut. To są takie pojedyncze fragmenty meczów, kiedy będziemy w stanie ocenić, powiedzmy, nawet formę, czy to, jak jakiś zawodnik czuje się na boisku. Więc powiedzmy, że troszkę rozszerzymy te nasze horyzonty, jeśli chodzi o Bundesligę i przynajmniej piłkarzy, których poszczególni trenerzy mają do dyspozycji. Myślę, że na przykład taki Urs Fischer prowadzący Union Berlin da szansę pierwszemu młodzieżowcowi w tym sezonie. To jest właśnie taka ciekawostka, nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale Union jest ekipą, która gdyby występowała właśnie w PKO BP Ekstraklasie, o tym mówiłem komentując mecz, nie spełniłaby wymogów, ponieważ nie wystawiła ani jednego młodzieżowca. Myślę, że teraz tacy młodzi zawodnicy te szanse dostaną. A skoro jesteśmy przy tych zmianach, wciąż nie wiemy, jak ta przerwa podziała także na samo zdrowie piłkarzy. Ja, oglądając tę ostatnią kolejkę, odnosiłem takie wrażenie, że wielu piłkarzy, opuszczając murawę, uskarżało się na pewne mikrourazy. Czy te kontuzje okażą się jakkolwiek poważne, czy wykluczą piłkarzy z następnej kolejki? Odpowiedzi dostaniemy pewnie w najbliższych dniach. Natomiast takie obrazki, skurcze, jakieś delikatne problemy mięśniowe to jest coś, do czego należy się przyzwyczaić. Natomiast czy faktycznie to będzie takie nagminne i czy te 5 zmian, ta główna modyfikacja przepisów okaże się zbawienna także dla trenerów? Odpowiedź na to pytanie otrzymamy dopiero po kilku tygodniach, kiedy będziemy w stanie ocenić, czy po tej przerwie, która ostatnio nastąpiła, mamy w Bundeslidze kilkanaście, czy może kilkadziesiąt kontuzji. No bo jeśli zdarzy się taka sytuacja, że w każdej ekipie będziemy mieli 3 piłkarzy z kontuzjami mięśniowymi, no to wtedy nie wiem, czy Zbigniew Boniek nie wycofa się z tego, co mówił ostatnio i nie stwierdzi, że może jednak warto było pomyśleć o dopuszczeniu tych 5 zmian, bo zwróćcie uwagę nawet na to, że trenerzy pracujący nawet ze słabymi ekipami, z wąskimi kadrami, przykładem jest Javier Aguirre z Leganés, tak już abstrahując od Bundesligi, mówią wprost. Oczywiście ten przepis może dać pewną dodatkową siłę mocnym zespołom, które mają bardzo szerokie kadry złożone z bardzo dobrych zawodników, ale wiadomo, że jeśli grasz niżej, no to tych piłkarzy masz słabszych. Natomiast koniec końców masz szersze pole manewru. Jeśli ktoś ci się wysypie, no to zawsze na ten moment możesz jakiegoś piłkarza wprowadzić. Natomiast to też będzie prowadziło do kolejnych indywidualnych błędów, do takiego nieładu na boisku, do pewnego chaosu. Dzięki temu będziemy mieli też bramki, ponieważ jeśli trener wprowadza na boisko 5 piłkarzy, to poniekąd, o ile nie mówimy o jakimś perfekcyjnie funkcjonującym organizmie, zaburza coś, co już funkcjonuje, zaburza jakąś równowagę. Trudno oczekiwać, żeby ekipa, która na przykład wychodząc w jedenastkę w takim kształcie i funkcjonująca jak należy, powiedzmy na 95% w stosunku do tego, co trener oczekuje, żeby ona funkcjonowała równie dobrze potem, jak wprowadzisz 5 kolejnych zawodników. No nie, no będą zdarzały się różne kwiatki, różne zabawne sytuacje, także związane z tym, że wielu piłkarzom po prostu brakuje doświadczenia, więc koniec końców myślę, że będzie to futbol jednak dość wesoły. I tak jeszcze a propos, doskonale wiecie, że często słucham hiszpańskiego radia, teraz ci hiszpańscy eksperci od Primera División głównie zagłębiają się właśnie w Bundesligę i oglądając te poszczególne mecze zastanawiałem się, który piłkarz z takich powiedzmy mniej oczywistych może przykuć dużą uwagę właśnie ekspertów Hiszpanii. Odnoszę wrażenie, że po tej kolejce możemy wstawić jedno nazwisko, to znaczy Julian Brandt. Te pojedyncze kontakty z piłką, przegląd pola, wybitna technika, wizja na boisku, umiejętność poruszania się w odpowiednich sektorach między liniami. To jest taki zawodnik, który wydaje mi się, jak tak dalej pójdzie, gdyby utrzymał taką formę, jaką prezentuje Schalke, a to nie jest jednorazowy wystrzał tego zawodnika, żeby było jasne, bo od kiedy w Bayerze Leverkusen Peter Bosz przestawił go na stałe na pozycję w środku pola, to nastąpił także rozkwit talentu tego zawodnika, bo zdecydowanie lepiej czuje się jednak w środku niż przy bandzie, to nie ma co się oszukiwać i wydaje mi się, że jak tak dalej pójdzie, jeśli ten Brandt cały czas będzie pokazywał taki poziom, to kwestią czasu jest zainteresowanie jakiegoś dobrego hiszpańskiego klubu. Osobna kwestia polega na tym, czy Borussia Dortmund nie okaże się klubem stabilniejszym finansowo niż poszczególne hiszpańskie kluby. Natomiast to tak tytułem dygresji. Wydaje mi się, że z tym całym swoim artyzmem, elegancją, taką gracją w grze, takimi momentami, ruchami a la Zinedine Zidane, zachowując rzecz jasna wszystkie proporcje, Julian Brandt po prostu może zaskarbić sobie sympatię kilku kibiców w Hiszpanii. I ostatnia kwestia, czyli Hertha Berlin. Jeśli śledzicie ten kanał, to doskonale zdajecie sobie sprawę, że wierzyłem w tę misję Bruno Labbadia pod kątem odbudowania Krzysztofa Piątka i w tej kwestii zdania nie zmieniam. Dlaczego? Po pierwsze, Polak wreszcie popracuje z porządnym trenerem w Niemczech. Nie było mu dane wcześniej, bo Klinsmann to Klinsmann, a Aleksander Nuri to powiedzmy też nie był pierwszy trener traktowany serio przez poszczególnych zawodników. Po drugie, pracuje z trenerem, który potrafi budować napastników. Coś o tym może powiedzieć Vedat Ibišević i nie mówię tutaj tylko na podstawie ostatniego meczu, ale także tej poprzedniej współpracy Ibiševicia właśnie z Labbadią. Po trzecie, Labbadia jest facetem, który potrafi z miejsca poukładać zespół i to po Hercie już widać. Jaka jest główna różnica pomiędzy Hertą, którą zobaczyliśmy teraz w meczu z Hoffenheim, a tą, którą oglądaliśmy jeszcze przed pandemią? No polega głównie na tym, że wreszcie oglądamy zespół zorganizowany, to znaczy każdy wie, gdzie ma biegać, każdy wie, jak ma biegać, jak ma zagrywać. Jeden kolega wie, gdzie ustawiony jest drugi, bramkarz jest pewny przede wszystkim, wcześniej Rune Jarstein wyglądał fatalnie, a teraz naprawdę jest pewny i ratował swoich kolegów. Natomiast tak Bogiem a prawdą, kto oglądał ten mecz, a ja sobie go obejrzałem bardzo wnikliwie z powtórki, bo komentuję najbliższe derby Berlina, niech zwróci uwagę, że do momentu, kiedy Hertha wyszła na prowadzenie, przed tym w zasadzie momentem, Hoffenheim miało dwie znakomite okazje, żeby samemu wyjść na prowadzenie i ten mecz naprawdę mógł potoczyć się w różnych kierunkach. Natomiast najważniejsza informacja, jaka płynie dla Krzysztofa Piątka po tym spotkaniu, jest taka, że dostaliśmy, wydaje mi się, taki idealny know-how, jeśli chodzi o pracę napastnika w zespole Bruno Labbadii. Ibišević, będąc wiekowym jednak piłkarzem, bardzo doświadczonym, w pewnym momencie nawet odstawionym na boczny tor, pokazał, czego oczekuje Labbadia, tytanicznej pracy na boisku. To znaczy oczywiście masz finalizować akcję, jak dośrodkowanie Maximiliana Mittelstädta, ale oprócz tego masz naciskać stoperów, masz pracować, nie wiem czy na całej szerokości boiska, bo to już jest kwestia tych odpowiednich sektorów i tak dalej, tego czego oczekuje konkretnie Labbadia, natomiast generalnie no, snajper ma być pracusiem, nie ma czekać na piłkę w stylu Paco Alcacera, tylko ma pracować, ma naciskać napastników, cały czas ma w jakiś sposób wyprowadzać ich z równowagi, zaburzać tę ich koncentrację. Tego na pewno Labbadia będzie oczekiwał też od Piątka. Ibišević zagrał bardzo dobry mecz. Ibišević może utrzymać miejsce w jedenastce, natomiast nie oszukujmy się, jeśli kogokolwiek będą dotykały kontuzje mięśniowe, to na ogół, generalizując, będzie to dotyczyło piłkarzy starszych, dlatego Krzysztof Piątek szansę na pewno dostanie. Swoją drogą dobrze świadczy to o Bruno Labbadii, o jego takiej suwerenności, niezależności, że nie patrzył teraz na powiedzmy ostatnie transakcje Herthy i nie wyszedł z założenia, no Hertha zapłaciła prawie 30 baniek za Piątka, no dobra, musi grać. Lars Windhorst mnie tutaj zatrudnił, no to muszę mu też pokazać, że będę budował jego piłkarzy. Nie, on postawił na natychmiastowy efekt, uznał, że w tym momencie konkretnym Ibišević może Hercie dać więcej niż Krzysztof Piątek, no i rzeczywiście tak było. Natomiast wydaje mi się, że jeśli teraz Bruno Labbadia przygotuje sobie na najbliższe tygodnie taką listę rzeczy do poprawienia, do odhaczenia w zespole Herthy, to znajdzie się tam też taki podpunkt jak odbudowa Krzysztofa Piątka. Hercie zdarzą się też mecze w środku tygodnia, czyli po prostu to granie co 3, co 4 dni. Wydaje mi się, że Vedat Ibišević, także biorąc pod uwagę fakt, że trenerzy mają 5 zmian do dyspozycji, nie będzie piłował tym Ibiszewiczem non-stop. I teraz tylko od Piątka zależy, czy to wykorzysta. Natomiast jeśli Hertha utrzyma taki trend, jaki pokazała w tym ostatnim meczu i generalnie będzie drużyną nawet niewybitną, po prostu poukładaną i także taką, w której ci ofensywni piłkarze mają okazję, żeby się wykazać, bo Ibišević takie miał, Kunia takie miał, jedną sobie sam stworzył, kiedy wkręcił Akpogumę, ale oprócz tego zmarnował też setkę, to nie będzie po prostu wymówek dla Krzysztofa Piątka, bo wydaje mi się, że Labbadia doprowadzi do takiego momentu, kiedy jeśli Piątek będzie na boisku, on będzie miał tę okazję. No i wtedy będziemy w stanie tak naprawdę wreszcie w moim odczuciu miarodajnie ocenić, nie ile potrafi dzisiaj Krzysztof Piątek, tylko na jakim on jest etapie kariery, jaka jest jego forma, ile może faktycznie dać temu zespołowi, bo żeby Krzysztof Piątek dobrze funkcjonował, potrzebna jest po prostu pewna normalność, dlatego ja też wcześniej zalecałem umiar w takim wyrokowaniu na temat Piątka, jakimś wystawianiu ocen, skreślaniu go takim definitywnym, bo to jest nagminne w polskim internecie. Poczekajmy, aż ten chłopak pogra w normalnym zespole, który funkcjonuje tak od A do Z, który ma jakąś taktykę, jest poukładany, ma swój styl i w którym Piątek też doczeka się jakiejś okazji na boisku. Sądzę, że to jest nieuniknione i sądzę, że to nastąpi niedługo, no a jeśli wtedy Piątek nie będzie tych goli strzelał, no to trudno, no to nie ma przebacz i trzeba będzie Albo ciężko harować, albo może pomyśleć o czymś innym. Zobaczymy, na razie nie ma sensu tego przesądzać. Słuchajcie, to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Chciałem Wam tak pokrótce przedstawić na świeżo, na gorąco po meczu Bayernu moje spostrzeżenia właśnie na temat tych pierwszych meczów w ramach projektu Restart Bundesligi. Piszcie oczywiście w komentarzach, co Wy sądzicie na ten temat. W komentarzu przyczepionym pod tym filmikiem znajdziecie wywiad w ramach mojej serii Face to Face. Te wywiady są emitowane w poniedziałek wieczorem. Naprawdę zapraszam, bo myślę, że warto, że ci piłkarze naprawdę często przekazują bardzo wiele treści. To po pierwsze, a po drugie, tak jak powiedziałem, słyszymy się w piątek przy okazji derbów Berlina. Miejmy nadzieję mimo wszystko, że będzie to mecz pod tytułem Piątek kontra Gikiewicz. Jeśli nie, tak czy inaczej warto na to spotkanie rzucić okiem, żeby przekonać się, po pierwsze, czy ta Hertha faktycznie się odrodziła, po drugie, w jakiej formie jest Rafał Gikiewicz, który no, pewnie znów wyjdzie w podstawowej jedenastce, dopóki Union nie ma zagwarantowanego utrzymania na papierze. Komentujemy to spotkanie z Bartkiem Gleniem. Bądźcie z nami i tymczasem bardzo dziękuję za uwagę.